Zanim będziemy się przenosić do Krakowa, żeby omawiać to, co się wydarzyło na stadionie przy ulicy Kałuży, rozpoczynamy od innego tematu. Rozpoczynamy od tematu meczu Lecha z Jagiellonią, a nawet bym się cofnął jeszcze o, o kilka dni wcześniej, bo dość nietypowe spotkanie miało miejsce w Poznaniu. Otóż kibice zaniepokojeni ostatnią formą Lecha Poznań poprosili o spotkanie ze sztabem trenerskim. Klub przystał na taki pomysł i zorganizował spotkanie. Salka jakaś konferencyjna, nie wiem, ciastka, herbata może też się tam znalazła. Chciałbym, żebyście panowie się wczuli w rolę trenera Dariusza Żurawia. Kaziu, idziesz na takie spotkanie z jakimi uczuciami?
Z ochroną. <laughs> No nie, no chore. Chore dla mnie to i w ogóle zgoda klubu na to, żeby trener się z kibicami spotykał, to jest dla mnie co, jakieś nieporozumienie. To, to, to nie, nie, nie ma nic wspólnego ze, ze sportem, nie wiem, to jest jakiś nacisk. Co ten kibic się chce się, się dowiedzieć? Od tego...
No, wyraża zaniepokojenie, że pewne rzeczy mu się nie podobają.
Ale to, ale to, to pomylił kibic rolę tak naprawdę, bo to kibic ma kibicować, kibic może wyrazić swoje niezadowolenie na trybunach, natomiast nie w kuluarach, nie na spotkaniu przy ciastku.
Hmm?
Oczywiście, jeżeli są takie spotkania, no to wtedy jest to czas na to, żeby z trenerem porozmawiać na tematy, które im się powiedzmy nie podobają, przed sezonem, co by chcieli, oczekiwać. Natomiast później inne decyzje podejmuje zarząd, podejmują prezesi, a takie rzeczy inaczej. Ja jako trener yy, nigdy bym się na takie spotkanie nie zgodził.
Mhm. Bo wiesz...
To nie wiem, czy byś był dalej trenerem tego, tego zespołu.
No, ale, ale tak naprawdę to może być początek końca trenera.
A wiesz co, mamy tutaj...
Jeżeli trener tak naprawdę y, zaczyna, y, trenerowi wchodzą na głowę i prezesi się na to zgadzają, no to to jest takie, bym powiedział, no nie wiem, no słabe, bo y, no to, to, to nie jest, myślę, rola kibiców, żeby tutaj dyktowali y, y, warunki klubowi, jak się mają zachowywać i dajcie mi teraz trenera. Za chwilę dajcie mi, nie, na początek, za tydzień, za ty, dyrektora, za chwilę dwóch zawodników dajcie mi.
Ale to może być tylko początek, bo za chwilę powiedzą tak, dyrektora sportowego zapraszamy, zapraszamy prezesa, zapraszamy
Tych dwóch słabych. No i tak może być, tak będzie. Jeżeli taki jest początek, no to nie wiem, jak będzie dalej.
piłkarzy.
Natomiast dla mnie to jest chore.
Mhm.
Tomek, ja wiem, że ty byłeś w tej, w tej roli, kiedy poszedłeś na spotkanie z kibicami, chyba i jako piłkarz, i potem jako prezes Łódzkiego Klubu Sportowego. Jakie masz wspomnienia z tych, z tych spotkań? Czy faktycznie wyczuwałeś taką, taką troskę wśród kibiców o losy drużyny, czy raczej to miało na celu no, wytworzenie takiej, takiej atmosfery, że no, macie naprawdę wziąć się w garść, panowie, bo nam się to nie podoba. Taka ostra połajanka najczęściej?
Myślę, że, że Kaziu też miał jakieś tam spotkania z kibicami, bo to jednak jest rzecz naturalna, tak? No bo gramy przede wszystkim dla kibiców. Ja mam trochę inne zdanie, powiem szczerze, niż Kaziu, bo, bo jednak byłem w podobnej sytuacji i, i, i kibic, załóżmy ci najbardziej tacy związani z klubem, którzy są ultrasami, czy, czy tymi, którzy naprawdę przeżywają bardzo te emocje związane z jakimiś porażkami, czy ze słabymi meczami, No, chcą jakby z pierwszej ręki dowiedzieć się, co nie funkcjonuje, jak to wygląda, no chcą pogadać ze środowiskiem piłkarzy, trenerów, sztabu szkoleniowego i ja nie widzę nic przeciwko temu, żeby po prostu w jakiś cywilizowany sposób w wynajętej salce spotkać się i pogadać.
I bardzo dobrze.
Bo ja ci powiem in, inny przykład, nie przerywaj mi, bo ja byłem świadkiem tego, że musiałem w pewnym momencie odbierać telefon od szefa kibiców, który zatrzymuje autokar z piłkarzami i spotyka się z nimi na rozmowę, bo jeżeli nie ma takiej innej możliwości, no to oni chcą jak najszybciej się z nimi spotkać. I wybierają takie sytuacje ekstremalne, tak, zaraz po meczu, gdzie jest duża nerwowość, po jakiejś porażce. A tak to ja od razu odebrałem telefon, panowie, nie ma tutaj żadnego takiego spotkania, ja się na to nie zgadzam. To ja wam zorganizuję takie spotkanie, na którym sam będę, będą trenerzy, będą piłkarze, przyjdzie jakaś grupa a, a oczywiście y, zainteresowanych, czyli kibiców przede wszystkim i wtedy można sobie spokojnie porozmawiać. Tak, wszystkim zależy na tym, żeby było dobrze, prawda?
Ja się zgadzam, że to lepiej.
Więc takie spotkania uważam, że nie są złym pomysłem i powinny być, uważam, w klubach, żeby kibic, który ma coś do zapytania, tak, dlaczego tak, a nie inaczej, żeby się mógł z pierwszej ręki też dowiedzieć.